Dobra, zróbmy chwilę, ja odpiszę na ten komentarz, bo aż mnie korci. <laughs> I jak odpiszę na ten komentarz, to no, to już zaraz przyjdziemy, co? No, już. Ale teraz nie róbmy na siebie tych za pierwszym razem, dobra? Nie wsadzajmy się nigdzie w żaden, no, lawy ani nic.
No, w sumie. No to niech będzie, że ten pierwszy jest ten.
Bo tak jak za drugim razem to spoko, a tak to za pierwszym razem to się coś chociaż doróbmy. Bo ledwo się dorobimy, a już do lawy mnie wsadzasz, a ja cię chcę albo zabić z powietrza, albo utopić.
No ale utopić to jeszcze było.
<laughs> I tak wygląda nasz hotel.
Aha, super, mi się biom trafił. Powiem ci PogJump.
Jaki?
Bardzo się cieszę. Aha. Ej, nie zmieniło mi trybu. Zaczęło się już?
Mi też nie, ale chyba się jeszcze nie zaczęło.
Ej, no bo właśnie się coś chyba zbugowało. Nie, jest good luck.
Nie.
Ja nie mogę zmienić trybu.
Nie, jest... Nie, nie, nie może zmienić trybu, bo serwer zaciął się.
Ach.
<laughs> Ale jakim cudem serwer...
<laughs>
Wpisuję TPS-y i nic, kompletnie, więc mamy laga serwera i to takiego dość fest.
No mi się chunki renderują, co jest? <laughs>
Ale mi się wszystko chunki renderują. O dziwo.
No mi właśnie też, ja tylko tego trybu nie mogę zmienić.
Nie. Też nie mogę. Ej, <laughs> serwer się zbugował, halo. Co jest? Jeden, no nie.
Czekaj, może wyjdę i wejdę, może zadziała.
Czekaj, ja patrzę jeszcze na serwer. TPS-y, no nie, no niby wszystko w porządku.
Się coś z pluginem stało.
Może, możliwe. Jesteśmy w kolejnej rundzie, jakby ktoś pytał. <laughs> Tak, taki mały failik. Dzisiaj tyle tych faili, że naprawdę to jest wręcz coś niesamowitego.
No nie wiem. Może dlatego, że za mną nagrywa, że ja dawno nie nagrywam.
Może. Może, może. Boże, jeszcze mi jakieś te przychodzą z YouTube'a. <laughs> Teraz, kiedy nagrywam, wszystko mi przychodzi, wszystko się dzieje. Przychodzą mi wszystkie powiadomienia, na które czekam.
Jezu,
Co mówisz?
3 razy muszę kopać blok.
Wiem, ale
To jest...
mamy straszne lagi, nie wiem z czemu. Ale to myślę, że zaraz to się wszystko...
Trzeba było zapłacić za ten serwer, a nie 3 złote płaciłeś tylko.
Nie płaciłem 3 złote. Znaczy nie płaciłem, bo nie używałem. Jakbyśmy używali, to bym płacił, no ale to weź płać, jak za coś, za co nie używasz. Zresztą no tamten ten serwer też nie był nie wiadomo jaki rewelacyjny. Nie miejsce.
Ja był chyba lepszy trochę, mi się wydaje bynajmniej.
No nie, na pewno nie lagował aż tak, nie? Zawsze jest jakiś tam plus. Jak mamy teraz, mamy 14 TPS-ów, a jak mamy 14 TPS-ów, a mi pokazywało przez chwilę, że mamy, o, 5, 8.
No, jak miałem lat...
<laughs> To nieźle. Ale to myślę, że to się musi wszystko jeszcze wczytać.
Serio?
Myślę się, cieszę. Aha, mam cave'a przy spawnie. A tu ciul. Najgorszy cave. Jezu, ej, ile tych potworów się tu respi? Na multiplayer jest jakoś zwiększona ta ilość? Coś?
Nie wiem, jak jest chyba łatwy tryb, to jest więcej ich niż jak jest trudny. Coś tak słyszałem kiedyś, ale ile w tym prawdy, to nie mam pojęcia.
Ja sobie walnę tę świeczkę sobie zrobię. Czy ja mam włączone to? Tak, mam włączone światło, to okej. Git. To była najlepsza decyzja w moim życiu.
Że co?
Ej, mam trzy, mam trzy etki.
No, gratulacje, chociaż nie wiem, co to miałoby zmienić. Świetnie.
Bo to, że się nie mogę ruszyć. Dajmy na to. O, wiem, co zrobię. Tak.
Wiesz co, no, tak szczerze mówiąc, bo teraz jeszcze tak, jak już tak to już mówimy, nie? To powiem ci, że nagrałem ten materiał o tym fotelu, nie? Szczerze mówiąc, bo jak szukałem tego fotela właśnie dla siebie, nie? No to widziałem na internecie dużo takich właśnie, jakby, nie wiem, według mnie recenzji, które nie były w 100%, wiesz, obiektywne? A bardziej bym powiedział, że były subiektywne. Jeśli wiesz, o co mi chodzi. Jeśli dobrze wszystko mówię.
0. Ja miałem drop 0 na 2.
Jak 0 na 2. What?
Dałeś czy w swoim czasie. 0 na 3?
Ale co z... Co ty bijesz?
A nie, jednak mam, dobra, git.
Pająki?
Nie, coś
A ja słyszę zombiaka. Czyli to coś znaczy, że tu coś jest.
Czy mam plecy? Tak. Mam Youngmana.
Ach, ta dzisiejsza młodzież.
Czyli mój...
<laughs> Że tak zacytuję naszego wspólnego kolegę. <laughs>
O nie. <laughs>
Wiesz, o kogo chodzi. <laughs>
Ale rzeczywiście, że wiem, jak mógłbym zapomnieć. Tego delikwenta, że tak to ujmę nawet.
Tak. O. O matko, ale to były piękne czasy przedkoronawirusowe.
To jest złoty człowiek. To jest złoty człowiek.
Aż się nie mogę doczekać, jak się wszyscy wspólnie ten.
A on myślę, że najbardziej nie chce nasz liczy.
<laughs> Nie, mi się wydaje, że on już chyba się na tyle do nas przyzwyczaił, że raczej wszystko... O, widzę, że masz żelazo.
Tak.
Gratulacje, ja szukam. Na razie czegoś.
Czyli mówisz, że za pierwszym razem nie robimy pułapki żadnej, tak?
No, nie róbmy na siebie, bo to nie ma sensu, jak się będziemy ciągle zabijać, nie?
Że się ciągle w pierwszej rundzie zabijać, chciałeś powiedzieć.
No, tak, bo później to wiesz, jak już się troszkę się wykoksimy.
Aha, znowu mi brakuje
Co się stało? TBS-y są w dobrym.
jednego drewna. Znowu mi brakuje jednego drewna.
Ale już chyba lagów nie ma, nie?
Super.
Czy ty masz? Bo ja nie mam.
Nie ma lagów.
Wiesz co, no to też do tego to jest też renderowanie, no to już nie ma co się dziwić. <gasps>
Czy ty zginąłeś?
Nie. Jeszcze. <laughs> Ale byłoby śmiesznie. <laughs> Kurde, serio nie ma żelaza? No to co ja szukam i chcę znaleźć... O, dobra. Za niedługo nas przytepa.
Przestraszę cię, okej? <laughs>
Nie. Mieliśmy się nie zabijać.
Czy ty wiedźmę tu masz?
No tam coś jest.
No to przecież cię nie zabiłem. Czemu ty masz tu wiedźmę jakąś?
Ty, pata... <laughs> No wiem właśnie, gdzieś tam są ten. <laughs> Cave'y.
A ja trafiłem od razu. Dzięki, że... Aha, bo ty zrobiłeś 200 IQ i to zabudowałeś. 200 IQ ci powiem.
Wiesz co, zabudowałem tym materiałem, którym miałem. <laughs> A nie. Wiesz co, tam był szkielet, a ja nie miałem czym się nawet bronić, więc uznałem, że nie będę tam wchodził. Bym na pewno szybko padł. O, tak, wreszcie.
Żelazo dostałeś, no trudno. Ale nie wiedziałem, co zrobić.
O, jakie złoże.
No ja też mam w miarę potężne, więc cię też zmartwię trochę tym.
Dobra, już jak tyle mam tego, to ja już mogę tutaj sobie zrobić wszystko diamentowe, szmaragdowo.
Tak.
<laughs> Tylko szkoda, że mam mało drewna.
Więcej synów.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Kurde, ej.
Dobra, w sumie na jolo.
A, tu jesteś, super, świetnie, okej. Niżej się nie dało? <laughs> Ej, czekaj, czekaj, co to ja chciałem? Ja chciałem to zrobić, nie? Oj, źle to zrobiłem, to zrobiłem. Nie wiem czemu, chyba Minecraft zepsuł jakieś tekturę, bo jak się piec ten kraftuje, to jest do tyłu. <laughs> Co jest?
Jezu, ile?
Co ile?
Ile tych potworów ty masz?
Co? Dużo tam, nie?
Ile ty potworów?
No, bij się z nimi, bij. Świetnie, powiem ci, że bardzo świetnie.
A czy ty możesz... Dobra, zdechnął. O nie!
Co się stało?
Zginąłem chyba.
Chyba? <laughs>
Mam 25 tych. Dobrze, że mam jedną rzecz, która mi bardzo ułatwia granie na nich.
Na czym? Na nerwach? <laughs> Nie wiem, ja jeszcze proponuję w zasadzie, żebyśmy jeszcze raz tutaj sobie zostawili teraz miejsca, nie? Troszkę. Nie miejsca, tylko...
Dobra, umarłem.
O, <laughs> mówiłem.
Ile tych potworów? Miałem stary tarcze, ogarnąłem tarcze i mnie zabijały.
Mówiłem. Tylko czekaj, bo tutaj, jakby to powiedzieć... O, dobra, teraz wygrałem.
Dobra, ostatnia gra.
Ale fajna ten. Jeju, mamy 40 minut, już mi się nie chce.
Ostatnia.
Dobra. Ale to jest takie szybkie, 5 i jak co robimy to... Chociaż może lepiej nie, co?
Też tak myślę, że dla ciebie będzie lepiej.
O, czemu mnie dodam?
Nie zadziała. No właśnie nie wiem, co się stało. Nie mogę nic zrobić.
Czekaj.
A, lagowało.
Czekaj, bo TPS-y spadły, chwila. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Niestety tutaj na razie, znaczy jest pielgrzym tylko ze mną dźwiękowo. Był ze mną pielgrzym, jest.
Jest. Ali. Nara.
Tak. Pielgrzym się z wami pożegnał, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć, do zobaczenia w kolejnym filmie.